Gwiazda disco polo wprawiła wszystkich w osłupienie, gdy opublikowała w mediach społecznościowych post obwieszczający, że została mamą. O ciąży do samego końca nie wiedział nikt. Gwiazda disco polo wywołała sporo szumu wokół swojej osoby. Artystka i jej ukochany słyną już wręcz z tego, że zaskakują swoich fanów licznymi tajemnicami. Para najpierw długo kryje prawdę, a później, jak gdyby nigdy nic, zamieszcza w sieci post, który ujawnia najciekawsze smaczki. Tym razem nie było inaczej, jednak takich wieści nie spodziewał się zupełnie nikt, bo też nikt nie miał pojęcia, że ich ulubieńcy zostaną rodzicami. Gwiazda disco polo ukrywała ciążę do samego końca. Urodziła w tajemnicy, teraz pochwaliła się rozczulającym zdjęciem. Ewa i Mariusz z zespołu Basta dbają o to, by emocje ich fanów nigdy nie opadły. Warto wspomnieć, że żadne z nich nawet nie wspomniało, że planują wspólną przyszłość, a zdjęciami ze ślubu, który odbył się 24 maja ubiegłego roku, podzielili się już po fakcie. Obserwatorzy nie kryli zaskoczenia w związku z samą ceremonią, której zupełnie się nie spodziewali, jak i tym, jak wyglądała. Para zdecydowała się na rycerskie zaślubiny, w czasie których goście mieli na sobie stosowne, średniowieczne stroje, wpasowujące się w klimat. Wówczas nikt nie podejrzewał, że to dopiero początek niespodzianek, jakie Ewa i Mariusz szykują dla swoich fanów. Niedługo po ceremonii wydali nowy singiel Tańcz i patrz, który błyskawicznie okazał się hitem, a 7 lutego zamieścili w mediach społecznościowych zdjęcie, które wprawiło wszystkich w osłupienie. Para z dumą poinformowała, że na świat przyszedł ich pierworodny. Cześć. Jestem Nataniel. Urodziłem się dzisiaj o 8:55. Życzę wszystkim miłego dnia, napisali pod rozczulającym zdjęciem chłopca.
Dzisiaj grzeje, 1. Ślub 17-latka i 51-latki odbył się równo 18 lat temu. Tak dziś wyglądają, niesłychane 2. TVP i Elżbieta Jaworowicz nie chcieli, by skandal wyszedł na jaw. Stało się, dobre imię ikony telewizji zrujnowane? 3. Na wakacjach schudła minus 17 kg. Odchudziła ją ta roślina. Sprawdź pod uroczą fotografią malca w mgnieniu oka posypały się gratulacje. Jednocześnie obserwatorzy nie kryli swojego zaskoczenia, bowiem Ewa nawet słowem nie wspomniała, że spodziewa się dziecka, a wieść o tym trzymała w tajemnicy do dnia porodu. W dobie internetu, a także biorąc pod uwagę, jak rozpoznawalna jest artystka, aż trudno uwierzyć, że udało jej się utrzymać ciążę w sekrecie przez całe 9 miesięcy. Najlepsze newsy dnia, źródło, Instagram. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.